Dobra, na YouTube'a się przyniosłem, bo kurwa na TikToku to jest ostrzeżenie. A co się przygląda w Menelu?
Pysia misia, ja pierdolę. Pysia misia pisze. Misia pisia. Misia pisia? Misia misia? Misia pisia? Misia pisia? A teraz on gdzie taką sytuację. A ten telefon to wcale. Misia pisia. Co tam misia pisia robisz?
Się odpierdolta od mojego telefonu, cwele.
Co?
Odpierdolta się od mojego telefonu, cwele.
Ja nic nie dałem, żeby nie było.
To on dotykał go.
Panie Black.
Sam jesteś kurwa czarny.
Jak piszę z jakąś mysią pisią, to chyba tak.
O, co on tam? Serduszka.
Się pierdolcie, kurwa. Ja wam nie zaglądam kurwa do telefonu, jak piszę to z kimś.
No właśnie, on ci nie zagląda telefonu w szkole jebane.
Dobra, nie chcę.
Ja wam kurwa nie zaglądam do telefonu.
No ty tak nie możesz, to wygodnie było na dole.
Bo się podrywają.
O kurwa. Klucz francuski się kurwa załatwi i się przypierdoli. Się kurwa nastawią. Nastawić się trzeba.
Pokaż, jak to wygląda ten live u ciebie.
No czarny nie widzisz.
Czarny, ja nie wiem jak ty.
No Black.
<laughs> Się pierdol kurwa.
Nazwisko zobowiązuje.
Też nie macie bieżniki letnie wszyscy, jo?
Ty też, kurwa.
Ja też mam, no, bieżniki letnie.
Nie bieżnik, tylko opona debilu.
Mówię o tych butach.
Bieżnik to jest sama ten nadruk.
No a o czym mówię?
Ja to się tam w internetach to ja się kurwa nie pokazuje.
Opona cała musi być. Nie sam bieżnik.
Ciągnij tego, ciągnij tego.
Co mnie tam kurwa dotykacie? O, kurwa, bo zaraz wam jebnę tam. Ej kurwa. Nie tak kurwa widziałem twoją rękę ty kurwa. Ja cię kurwa mam na oku kurwa, na celowniku kurwa.
<laughs> Moment celowniku. No nie ma kurwa, nie widzisz usunęli? A pierwszy.
Kurwa.